Cześć, witajcie. Dzisiaj klipa dziesięć groszy. Prezentacja klipy. Oczywiście ta po lewej stronie, jak już widzicie, klipa to zawsze jest moneta kwadratowa. Kwadraciak popularny. Nakładka, tak jak każdej wcześniejszej, tylko pięć tysięcy sztuk, więc jedynie pięć tysięcy Polaków może posiadać taką monetę. Moneta niedoceniana, niskiej wartości, aczkolwiek ceny się różnie wahają, więc w przyszłości może być ona dużo droższa i na to liczę. Zaprezentuję Wam teraz drugą stronę klipy. I mamy tutaj drugą stronę klipy. Jak widzicie, piękne bicie stemplem lustrzanym, moneta się błyszczy, popatrzcie się, widać tu moją dłoń, wszystko widać, moneta jest jak lustereczko. Oczywiście piękne nabicie monety, Mennica Warszawska, u góry znak, symbol, yy, orzeł w koronie, Rzeczpospolita Polska, dziesięć lat w obiegu, szkoda, że na dwadzieścia lat takie nie wyszły, może na trzydzieści lat w obiegu znowu wyjdą klipy, bardzo bym był z tego rad. Na tyle dzisiaj kończę. Trzymcie się i do następnego. Na razie.